Najlepsze historie esportowe to takie, w których ogromny talent stanowi jedynie przyczynek do tytanicznej pracy. Pracy niejednokrotnie wykonywanej pomimo przeciwności losu. Tak było chociażby w przypadku Adriana Trymbiego Trybusa, wspierającego Rogue. Przypomnijmy sobie zatem, jaką drogę musiał przebyć Trymbi, zanim podpisała go jedna z czołowych organizacji w L E C. Początki esportowej kariery Adriana sięgają aż do dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to, między innymi, miał okazję zagrać po raz pierwszy u boku Czekolada. Nie był to jednak epizod, nad którym warto się pochylać. Za przełomowy moment można przyjąć natomiast występy pod banderą Digital Paradox. Choć organizacja odgrywała raczej rolę Beniaminka, to warto wspomnieć, że to właśnie w niej Trymbi przeciął się z dobrze zapowiadającymi się zawodnikami, którzy w przyszłości mieli stanowić o sile całej polskiej sceny. U boku takich graczy jak Crazy, Wysek, Unknown czy chociażby Freskowy, młody wspierający mógł zebrać pierwsze doświadczenie w poważnej grze drużynowej i zasmakować tego, co miało nadejść niebawem.
Z tego powodu, że nie wystąpiłem w tamtym sezonie z Rowem Ultraligi, chciałbym pokazać, że był to pewnego rodzaju błąd innych drużyn, że mnie nie wzięły.
Kolejnym ważnym przystankiem dla Trymbiego było Pride, czyli niewątpliwie największe zaskoczenie pierwszego sezonu Ultraligi. To właśnie tam, razem z Connectivem, Rybsonem, Rectivem i Deflesem udało się stworzyć środowisko, które przede wszystkim bawiło się Ligą Legend. Dosłownie i w przenośni. Ostatecznie Pride w playoffach pierwszego sezonu Ultraligi uległo Illuminar Gaming i zakończyło sezon na niepremiowanym czwartym miejscu. Świetne występy pozwoliły jednak Trymbiemu trafić spod skrzydeł Orłów Piotra Lipskiego wprost do gorącej Hiszpanii, a konkretniej do Akademii G dwa Esports. Wyśmienity skład z między innymi Lamaberem i Shiko rozegrał solidny sezon zasadniczy, ale w playoffach zabrakło mu paliwa. W taki sposób zakończył się dla Adriana dwa tysiące dziewiętnasty rok. Z dobrymi wynikami na koncie, ale bez spektakularnych sukcesów i, co chyba najważniejsze, bez szansy na występ na European Masters. To nie przeszkodziło jednak w utrzymaniu mocnego rezonu w dwa tysiące dwudziestym roku. Sezon wiosenny przyniósł bowiem kontrakt z kolejną Akademią L E C, tym razem u naszych zachodnich sąsiadów. Skład wyglądał po raz kolejny bardzo obiecująco. Nikt nie przypuszczał chyba, że ekipa z Rickerem na midzie, Frenikiem w dżungli i pod dowództwem Broken Sharda miałaby nie wejść do playoffów. Wiosna zakończyła się jednak kompletną klapą. Playoffy to jedno, ale S K Gaming Prime zakończyło sezon na ostatnim miejscu w lidze. To rzuciło cień wątpliwości na dalszą karierę Trymbiego. Pomogły jednak silna psychika, renoma i kontakty z przeszłości. Z pomocą przyszedł trener AGO Rogue, Sharks, z którym wcześniej Trymbi miał okazję współpracować w G dwa Heretics. Białoruski szkoleniowiec, zmuszony wypełnić lukę po Mysticsie, postanowił raz jeszcze zaufać Adrianowi. Tak oto młody wspierający powrócił na salony krajowej sceny, do najbardziej utytułowanej organizacji znad Wisły i do duetu z najlepszym strzelcem w historii Polski, Woolite. Tej szansy Trymbi nie zmarnował. Świetny sezon w Ultralidze, który co prawda nie przyniósł AGO Rogue historycznej obrony tytułu, ale zrobił ogromne nadzieje względem nadchodzącego E U Masters, na które bez wątpienia Łotrzyki jechało jako jeden z faworytów. Dalszy ciąg historii pamiętamy już chyba doskonale.
Triumf na European Masters otworzył furtkę dla całej złotej piątki AGO Rogue. Lukratywną ofertę otrzymał również Trymbi. Adrian awansował do głównego składu Rogue, gdzie zastąpił innego wybitnego polskiego supporta, Wandera. Tak oto powstał skład, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym miał celować w najwyższe lokaty w Europie. I choć finalnie polski wspierający musiał zadowolić się zaledwie srebrnym medalem w L E C, to najważniejszy rozdział w swojej historii będzie miał okazję napisać już na Mistrzostwach Świata.